Kurwa, nie?
Taką.
Ale taką...
Rzeczka, rzeczka, Boże.
Taką pałę i słuchaj...
Taką kurwa ją.
Nie, no to jest przesada, nie? Ale takiego kurwa dosyć, że ja bym go kurwa do buzi nie wzięła, ty.
Ła, pierdolę ty.
Naprawdę, takiego dużego miał, kurwa.
A skąd on był kurwa ej w ogóle?
Przecież nie wiem, no, kurwa brał, ty.
Skąd on był?
No z Stanów, ty.
O kurwy synu.
No, ale takiego dużego miał, że ja pierdolę.
Wygląda. Patrzysz na takie ucie uciekasz.
Wielkości puszki, o.
Wiesz, ty, no bez kitu, bez kitu, taką kurwa pałę miał, nie?
Grubością.
Aha.
I on go tam, wiesz, zaczął obracać, obracać. Ja mówię, ja mówię, nie, pamiętasz?
Aha.
Ja mówię, kurwa, zobacz to, nie? No przecież jak to, to kurwa do ust weźmiesz? No jak weźmiesz to do ust, ty?
Nie. A miałeś mokro?
Ty, ale, ale, ale sobie tak powiedz, powiedz sobie tylko tak w pewnym momencie, nie? Jest spoko, jest zajebiście, nie? I w pewnym momencie sobie myślisz, że masz go kurwa do ust wziąć. No jak to kurwa do ust weźmiesz, ty?
W dupę jedynie.
No nie weźmiesz tego ku- w dupę?
W dupę też nie weźmiesz.
To by ci rozjebałby ci dupsko, ty.
Nasmarować dobrze. Mm. Dupa jest rozciągliwa ogólnie.
Nie, nie jest rozciągliwa.
A ten co?
Nie. A co, brałeś do dupy? No nie brałeś, ty.
Dawałem w dupę!
No właśnie, to by się wydaje. Ale daj mi kurwa dokończyć.
O.
Że ogólnie chodzi o to, że jesteście na takim etapie, że związek fizyczny, w sensie kurwa przód, tył, bok, kurwa na wspak i w ogóle i w ogóle. No nie, ja tam bym się dała wyruchać do bala, bo...
No to chodź na górę, no ja pierdolę. Mam wazelinę nawet, ej.
Hmm. Ale wiesz, ale ze mną, ale ze mną trzeba trochę pochodzić.
Bez kitu.
Jakbyś się starał, to kurwa wiesz, no to byśmy jakoś mogli porozmawiać o tym, a tak to wiesz, ty kurwa tam...
Drzwi chuj ty.
Jak trzeci ty?
No trzeci, ostatnio na ławce w parku.
No, no na ławce parku, dobra to, no dobra, trzeci.
Ja już tam do niej podchodzę, podchodzę pomału, kurwa, zwinęła się do domu, ty w ogóle, ty, ja pierdolę, mówię.
No ale wiesz! <laughs> No bo ja to jestem taka delikatna, bo mówię, nie chcę cię kurwa z...
Dziewica, mówię, pierdolona. Cofnąć. Włącz pornucha, nie widziałem.
No ale, aha.
Tylko mam piżamę, nie gorzej w jakim stanie.
A co mam włączyć? Big Meat? Czy co? Big Dick?
Big Milk, no diki to nie dla mnie, nie?
No.
I mówię, chciałem sobie oglądać jakiegoś pornucha, już kurwa po chusteczkę szedłem, a tu kurwa patrzę.
Jak lubicie.
Bo Rutkowska kurwa do telefonu. O.
No ciebie to na pewno. No dziewczyna liczyła na coś, nie? No się spodziewałeś czegoś, nie?
Oj kurwa.
No bynajmniej jednego orgazmu.
I... No i idę się przesiąść.
No czarnucha włączyłam, bo czarny to wiesz, w miarę.
Dobra, czarna pyta, ja murzynowi.
A się przycupnę. O.
Zobaczcie, jest jedna laska i jest kurwa dziesięciu murzynów, ty.
Jeszcze biała laska.
No.
Mm.
Ale ona się nie wstydzi, ej, czajcie w ogóle? No kurwa, no, ej, jest dziesięciu murzynów, ona jest jedna, nie? Ty, no ale ona się zachowuje jak prostytutka, ty.
E, no bo to jest.
A co myślisz, że to gra z ulicy?
To jest dziewczyna, która lubi seks i koniec.
Ty, ja też lubię seks. Z jednym oczywiście nie mówię, że z jednym robię to kurwa przez nie wiadomo ile czasu, nie?
Ale naraz.
Ale z jednym naraz to.
Naraz ją. No. No, trochę gębą, zobaczysz, gębą obsłuży. No już masz jakąś
Ty, ale ty, kurwa, bo ja cię nie poznaję w tym momencie, ty.
rację, no.
Ty, ale, se, ale serio, kurwa?
On ci nigdy nie da. <laughs>
Ty, ale tak serio, kurwa?
No a co to takiego jest, kurwa, ty?
No jak to, co to takiego, ty?
Ty, jak idziesz na seks?
Jak ja bym miał, kurwa, osiem lasek tutaj byś miała, to kurwa, ty, tylko bym ustawił i już, hej, ale najlepiej jakbym właśnie, kurwa, wiedział wcześniej, bym nie walił konia. Oczywiście, żebym poszedł.
Tam, żeby mnie, kurwa, piętnaście osób pod rząd różnych miało, kurwa, ruchać.
Tej bym, kurwa, wylizał picze, tej bym wylizał picze, tamtej bym wyssał sutki.
I poszedł do, na, i poszedł do następnej, no kurwa.
Wy, tamtej bym wyssał sutki, a trzecia by mi miała w buzi na przykład, a bym się zaraz spierdolił i o.
No, no, no właśnie, o to chodzi. Są...
Z tą się całuję, tej tu przetrzymam za cycki i tam mi robi pałę.
No ale to trzeba się bawić.
A tej trzymam palec w dupie na przykład, kurwa, no. Jest.
Znaczy, że...
Ja mogę się rżnąć, kurwa, mogę się rżnąć, nie wiadomo jak, ty.
No.
Rżnę się, to się, kurwa, rżnę z...
Ty, ale czwarty, piąty.
Co? Ty, ale nie mówimy o, kurwa, jakichś wcześniejszych no, przeżyciach, tylko, kurwa, mówimy o tym, że jesteś na imprezie i piętnastu macie, kurwa, przeruchać, ty.
Piąty.
To jest tak, no kurwa, jak nie jest tak?
Nie, się umówiasz.
No kurwa, jesteś na imprezie, słuchaj, jest piętnaście osób, powiedzmy, nie? Ba balety pełną pizdą, powiedzmy, kurwa, nie? Faza jak skurwysyn, wiesz, bawisz się, kurwa, jest zajebiście, nie? I jest piętnaście osób i te piętnaście osób macie przejebać, kurwa, ty. dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt razy, ale to jesteś ty, rozumiesz?
Czaję.
O co chodzi?
Czaję.
To jesteś ty jeden, kurwa, to kurwa. A nie piętnaście osób po kolei to, kurwa, wiesz, po, po tobie jesteś.